Psalm trzydziesty dziewiąty. Przewodnikowi chóru Jedutunowi, psalm Dawida. Rzekłem, chcę strzec dróg moich, abym nie grzeszył językiem swoim. Chcę założyć ustom moim wędzidło, póki bezbożny jeszcze jest przede mną. Zaniemówiłem zupełnie, milczałem nawet o dobrym, ale ból mój się wzmagał. Rozpaliło się serce moje we wnętrzu moim, przy rozmyślaniu moim rozżarzył się ogień, że musiałem mówić językiem swoim. Panie, oznajmij mi kres mój i jaki jest wymiar dni moich, abym wiedział, jak jestem znikomy. Oto na szerokość kilku dłoni wymierzyłeś dni moje, a wiek mój jest jako nic przed Tobą. Zaiste tylko tchnieniem jest każdy człowiek, choć pewnie stoi. Jak cień porusza się człowiek, na próżno wiele się niepokoi, gromadzi, a nie wie, kto to dostanie. A więc, Panie, czegóż oczekuję z ufnością? Moja nadzieja jest w Tobie. Wybaw mnie ze wszystkich moich występków. Nie dozwól mi być pohańbieniem głupiemu. Zaniemówiłem i nie otwieram ust moich, bo Ty to uczyniłeś. Oddal ode mnie plagę Twoją, bo od uderzenia ręki Twojej ginę. Skoro karzesz człowieka smaganiem za nieprawości jego, wtedy Ty jak mól czynisz, że przemija jego piękność. Zaiste tylko tchnieniem jest każdy człowiek. Sela. Słuchaj, Panie, modlitwę moją, a wołanie moje przyjmij w uszy swoje, nie milcz na łzy moje, bo jestem pielgrzymem u Ciebie i przychodniem, jak wszyscy moi ojcowie. Odwróć oko swoje ode mnie, abym się pokrzepił, zanim odejdę, a więcej mnie nie będzie.